Tak, Rosjanie omawiają znieważający stosunek kierownictwa białogrodzkiego obwodu do ludności cywilnej, a także znaczy lekceważący stosunek do ludności cywilnej, a także prześladowania dziennikarzy, którzy ukazują rzeczywisty stan spraw.
Ну, секретарь Совбеза сказал, что это десятилетие еще будет продолжаться.
Sekretarz Sowbiezu powiedział, że to przez dziesięciolecia jeszcze potrwa.
Наша партия у власти будет еще 10 лет, как минимум.
Nasza partia przy władzy będzie jeszcze przez 10 lat znajdowała się co najmniej, dlatego będzie 10 lat, tak jak powiedziałem, co najmniej, tak to właśnie.
Поэтому будет 10 лет еще, сказал. Как минимум. Продолжаться. Какие там зачистки. Народ будет. Так народ и так зачищают. Правильно, социальные выплаты, все зачем платить?
Naród będzie, no naród to tak bronią, naród nie, naród, a naród to tak czyszczą, nie bronią, tylko czyszczą.
Надо сразу все одним
Dobrze, socjalne, jakieś socjale, po co wypłacać?
моментом сделать.
W jednym momencie, w jednym momencie można to zrobić.
Ты сам видишь, что получается.
Sam widzisz, jak to wygląda, kto jest zainteresowany w tym wszystkim i do czego to doszło.
Кто в этом заинтересован и к чему пришли. И выводов никаких не делается, только одни красивые слова.
I żadnych wniosków nie robią, tylko same piękne słowa.
Вот на Грайворон взяли, освободили, Грайворон медаль повесили.
Grajworon wyzwolili i 2 dni pod rząd tam wojna trwała.
И 2 дня подряд там лупили, война шла, елки-палки. И корреспондентов обстреляли всех, а те, кто
Masakra. I ostrzelali dziennikarzy wszystkich, a ci, którzy napisali prawdę, to ich zwolnili w cholerę, żeby nie pisali więcej prawdy.
правду написал, уволили их что правду не писали. Нормально?
W porządku?
Ну вот теперь так и должно быть.
No właśnie, no i tu masz. I tak to ma wyglądać.
Ну, зато тебе можно выпить.
Przynajmniej ty możesz wypić, tak?
Да, все хорошо.
Tak, w porządku.
Да ладно, давай, Юра, отдыхайте.
Dobra. Odpoczywajcie.